Dziś zanurzymy się w niesamowitą przygodę w sercu pól, gdzie odkryjemy 11 legendarnych ciągników z lat 60. i 70. Te maszyny nie tylko zdefiniowały na nowo rolnictwo, ale również stały się symbolem siły, transformacji i innowacji. Wyruszamy w niezapomnianą podróż, gdzie historia i technologia spotykają się. Zanim zaczniemy, nie zapomnij polubić tego filmu i subskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Zaczynamy zanurzenie w przeszłość. Allis Chalmers D19, 1961, 1964. Pionier siły rolniczej. Rozpoczynamy naszą podróż od prawdziwego tytana pól. Allis Chalmers D19. Produkowany w latach 1961-1964, ten ciągnik jest symbolem wytrzymałości i wszechstronności. Jego silnik sześciocylindrowy dostarcza 85 koni mechanicznych, co sprawia, że jest idealny do wykonywania wielu zadań rolniczych. Jego największym atutem? Przekładnia ośmiobiegowa oraz zbiornik paliwa o pojemności 113,6 litra, co pozwalało na pracę bez przerwy dzień po dniu. Wyobraź sobie całe dni spędzone w polu bez potrzeby tankowania. A ty miałeś okazję prowadzić tę maszynę? Podziel się swoimi wspomnieniami w komentarzach. J.I. Case 580 CK 1966-1971. Idealne narzędzie do dużych prac budowlanych i rolniczych. Przechodzimy teraz do J.I. Case 580 CK, modelu, który stał się flagowym wśród ciągników wielofunkcyjnych. Produkowany w latach 1966-1971, wyróżniał się zdolnością do radzenia sobie z najcięższymi wyzwaniami rolniczymi, a jednocześnie był równie skuteczny w budownictwie. Dzięki silnikowi o pojemności 3,1 litra i mocy 48 koni mechanicznych zmienił sytuację. Wersja 4x4 była szczególnie ceniona za trakcję i zwrotność. Z pojemnością zbiornika 83,3 litra nie było wymówek, by nie pracować przez cały dzień. Czy ktoś z Was miał okazję testować manewrowanie tym ciągnikiem? Podzielcie się swoimi wrażeniami na polu. Fordson Super Dexta 1962-1964. Angielska siła spokoju. Oddajmy hołd Fordson Super Dexta, lekkiego, ale niesamowicie solidnego ciągnika, produkowanego w Dagenham w Anglii. W latach 1962-1964 stał się niezbędnym towarzyszem rolników.
Dzięki silnikowi o pojemności 2,5 litra i 45 koniom mechanicznym oferował niezawodną moc, a jego sześciobiegowa przekładnia zapewniała precyzję w każdej manewrze. Z zbiornikiem paliwa o pojemności 31,8 litra nie trzeba było często tankować, by wykonać pełen dzień pracy. Masz historie związane z Fordson Super Dexta? Opowiedz je w komentarzach. John Deere 420 1963 1972. Legenda nowoczesnego rolnictwa John Deere 420 to bez wątpienia jeden z najbardziej ikonicznych ciągników wszechczasów. Produkowany w latach 1963-1972, model ten zrewolucjonizował rolnictwo dzięki innowacjom, które zmieniły historię tej branży. Silnik sześciocylindrowy o mocy 109 koni mechanicznych oferował niespotykaną moc w swoim czasie. Z zbiornikiem paliwa o pojemności 128,7 litra i ośmiobiegową przekładnią John Deere 4020 pozwalał na maksymalizację produktywności, minimalizując czas przestojów na tankowanie. Czy kiedykolwiek prowadziłeś tego zielonego kolosa? Podziel się swoimi anegdotami. Lamborghini 2R 1961 1967. Elegancja w stylu włoskim. Przechodzimy teraz do Włoch z Lamborghini 2R. Produkowany w latach 1961-1967, ten ciągnik łączy elegancję i efektywność. Jego silnik diesla o pojemności 2,2 litra i 3 cylindrach oraz moc 39 koni mechanicznych zapewniają imponującą wydajność w pracach rolniczych. Jest lekki, zwrotny, a jego sześciobiegowa przekładnia sprawia, że jest idealny do pracy na wąskich polach. A ty pracowałeś kiedykolwiek z Lamborghini 2R? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. International Harvester 966 1971 1976. Siła na polu International Harvester 966 produkowany w latach 1971-1976 to model, który stał się nieodzownym narzędziem dla wymagających rolników. Jego silnik sześciocylindrowy o mocy 91 koni mechanicznych i ośmiobiegowa przekładnia sprawiają, że jest to maszyna stworzona do pracy przez długie godziny. Z pojemnością zbiornika paliwa 140 litrów nie trzeba było martwić się o częste tankowanie.
Jakie są Twoje opinie o International Harvester 966? Czy miałeś okazję go przetestować? Podziel się swoimi wrażeniami. Fiat 550 1968 1978. Niezawodność włoska w każdym calu. Fiat 550, produkowany w latach 1968 1978, to ciągnik, który dał się poznać z najlepszej strony. Z silnikiem diesla o mocy 55 koni mechanicznych i pojemności zbiornika 54,1 litra oferował doskonałą równowagę między mocą a autonomią. Dostępny w wersjach 4x2 i 4x4, idealnie sprawdzał się na różnych rodzajach terenu. Masz jakieś doświadczenia z Fiatem 550? Podziel się swoimi historiami w komentarzach. Oliver 755 1970 1975. Symbol wydajności rolniczej. Oliver 755 to ciągnik, który stał się częścią słynnej linii 55, produkowanej w latach 1970 do 1975. Wyposażony w silnik Waukesha Oliver szóstocylindrowy o mocy 86 koni mechanicznych oferował wyjątkową wydajność. Jego sześciobiegowa przekładnia oraz zbiornik paliwa o pojemności 132 litrów zapewniały ciągłość pracy bez przerw. Czy miałeś okazję prowadzić Olivera 1755? Podziel się swoimi doświadczeniami z nami. Renault 56 1967 1973. Francuski ciągnik w najlepszym wydaniu, Renault 56, produkowany w latach 1967 1973 to klasyka francuskiego rolnictwa. Z silnikiem MWM o mocy 43 koni mechanicznych i pojemnością zbiornika paliwa 54,9 litra był idealnym wyborem dla małych gospodarstw. Jego dziesięciobiegowa przekładnia pozwalała dostosować się do różnych warunków pracy. Czy miałeś okazję pracować z Renault 56? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Zetor 6748 1972 1978. Nieustający pracownik Zetor 6748, produkowany w latach 1972-1978, to mocny ciągnik, który sprawdził się w trudnych warunkach. Jego silnik diesla o mocy 65 koni mechanicznych oraz dziesięciobiegowa przekładnia pozwalały na pracę w każdych warunkach. Czy miałeś do czynienia z tym ciągnikiem? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Landini 8500 1973 1983.
Niezawodność w każdych warunkach. Landini 8500 to ciągnik o mocy 80 koni mechanicznych, produkowany w latach 1973-1983. Łączył siłę i wszechstronność z dwunastobiegową przekładnią, dzięki której idealnie sprawdzał się w różnych pracach rolniczych. Z pojemnością zbiornika paliwa 62,1 litra zapewniał długie godziny pracy bez konieczności tankowania. Czy pracowałeś z Landini 8500? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Nasza podróż po legendarnych ciągnikach z lat 60. i 70. dobiega końca. Mamy nadzieję, że ta podróż w przeszłość pozwoliła Ci odkryć lub ponownie odkryć te prawdziwe ikony rolnictwa. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij dać łapki w górę i subskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. Podziel się w komentarzach, który z tych ciągników najbardziej Cię fascynuje lub opowiedz nam swoje historie związane z tymi legendarnymi maszynami. Dziękujemy za Twoje wsparcie i do zobaczenia wkrótce.